Ciąg dalszy przygód ze spinningiem. I sobie porzucamy tutaj. Zobaczymy. Ale sztukę złapałeś. No ale niestety takie coś to mi się nie podoba bardzo. Pierwszy rzut i pierwszy od razu zaczep. O, będziemy łapać na taką, yy, taką wahadłówkę. To jest rozmiar chyba dwójka. Dwójka albo jedynka. Dzisiaj bez zbędnego pierdzielenia, tylko rzucanie i zwijanie. <laughs> Blaszka fajnie pracuje, widać ją w wodzie dobrze.
Nie wiem. I co, bierze coś, czy...
Tak, bierze, <laughs> widziałeś.
Było, a było puknięcie chociaż?
No było. I witamy na kolejnej miejscówce. Ruch trochę, rzut wędką mam troszkę ograniczony, ale delikatnie porzucamy. O, mamy pierwszą rybkę. Mamy pierwszą rybkę, zobaczcie. Ładny okonek wziął. Chwileczkę. Ach. Tak. Powiem wam, że pierwszy okoń od, nie wiem, roku na spinning. Fajny okonek, zobaczcie. Wziął na taką czerwoną obrotówkę.
Dobra, wypuszczamy rybkę.
Ale to wiesz, że on wróci do tych małych, będzie żerował.
Tak, bo tu są młode rybki, no. Płyń sobie, koleś. Niech urośnie dwa razy taki, to pogadamy. Ale sztukę złapałeś. Gdzie go, gdzie go złapałeś, co?
Tam.
Tam, a nie tu?
Nie.
No, takie rybki się trafiają. Nieźle. O, tak się robi. Fajny okonik i kolega tu wypuszcza. Nieźle. No, takiego małego twistera. O, jak fajnie chodzi.
Patrz, spieprzy.
Uciekł do wody? A, taki.
Cały w mule.
E, to brzydko będzie wyglądało. Właśnie taki. Kolejny okonek. Dobra, kolejne lądowanie w, w rzece, nie?
Dlatego to za bok złapałem. Mówię ci, leciał.
I ty mówisz, to pokazałeś ci ten?
No widziałem go, jak leciał już. No tak rzuciłem, a tak ty go.
Dobra, zmieniamy kolejną przynętę. Łowiliśmy na takiego małego twistera, a teraz zmieniamy innego. Nie było reakcji. Nie było reakcji, więc teraz chyba coś większego założymy. Wziąłem teraz blachę, założyłem malutką taką, yy, no błyszczy się fajnie. O, zobacz.
Tak wszystko na okonia.
Witajcie w Polsce. Flaga powiewa na Pilicy. No, pod drzewem tutaj podobno okonie siedzą. Trochę się zaczepił, no i musimy mu przy- zrobić mały zabieg. O, jest! Mamy szczupaka. Kurczę. Było. Wiesz, co to było? Boleń, bo miał czarny ogon. Boleń, to był mały boleń. Zaraz zobaczysz. Czułem normalnie jak... Widziałeś go?
No i siedzi. I jest, od razu. Złapałem. <laughs> No zobacz. Zobaczcie, jaki pistolecik. Mały pistolecik na blaszkę zero. Już wędruje do wody. Puszczamy oczywiście rybkę. Yy, no, co tu dużo gadać. Wędruj mały do wody. O, poszedł.
Nawet. Ja pierdzielę, ale bydla miał.
Co miałeś? Szczupa. Ty zaczepiłeś chwasta.
Nie, na serio. Ja pier...
Ryba.
Co?
Serio ryba?
No tak. Ja pierdzielę.
Ty, ale to by ci odgryzł na pewno żyłkę, nie?
No to
Hm.
Kurde, no myślę, wiedziałem, że wiedziałem, że coś kapnie.
Nieźle.
Ale to wiesz, to okoń to nie zagoni za bardzo na taką długą. Bo żeby musiał być jakiś kurde skill okoń.
No, no, mógłby być taki.
No ja bym się nie śmiał. Walnął teraz.
Ja zapałem takie okonie powyżej kilograma. Niezłe.
Kurde, ale skubany był.
No nieźle.
Kilo na pewno miał.
No i co? I kończymy na dzisiaj, kończymy na dzisiaj te zawody.
Tak, no.
Tak sobie wyskoczyliśmy spontanicznie na spinning i powiedz, co tam było.
Złapaliśmy kilka okoni i jednego szczupaka.
Tak, no okonki od piętnastu do dwudziestu pięciu centymetrów, chyba tak mi się zdaje.
Nawet. No.
Oczywiście wszystkie wylądowały w rzece, bo wiecie, najważniejsza jest zabawa i, i miłe spędzenie czasu nad Pilicą. Pozdrawiamy i trzymajcie się, no i wiecie, udanych połowów.
Do następnego odcinka.
Tak, cześć.